Przede wszystkim informujemy Radę Osiedli o nasadzeniach, które będą planowane w Parku Szczytnickim, ale również o wycince pielęgnacyjnej. Chcemy pokazać dokładnie, w których miejscach będziemy prowadzić wycinkę i dlaczego, tak aby mieli pełną informację na temat prac podejmowanych w Parku Szczytnickim, który jest objęty ochroną konserwatorską.
Cieszymy się jako radni, że urzędnicy wyszli z taką inicjatywą, żeby przeprowadzić taki spacer badawczy, bo to jest chyba najlepsza nazwa. Co prawda troszeczkę mamy zastrzeżeń, że może zbyt późno Rady Osiedli dostały informację o tym spotkaniu, stąd nie każdy w godzinach pracy, mamy godzinę 10:30, 11, mógł się tutaj pofatygować. Tym niemniej myślę, że będzie ta inicjatywa kontynuowana. Można się sporo ciekawego dowiedzieć.
Zostanie skrócony mniej więcej na 7 metrów i pozostawiony jako stołówka dla ptaków.
Dla radnych, jeżeli jakby nie mają wykształcenia w tym kierunku, żeby wiedzieli, dlaczego dane drzewa się wycina, kiedy są nasadzenia i czy przypadkiem nie będzie jakichś zmian, na które mieszkańcy nie chcą się zgodzić.
Cieszę się, że mieszkańcy wskazują też na to, co sami mogliby zrobić dla tych terenów. Jak mogą zadziałać, co mogą zrobić, jak mogą pilnować, żeby na teren parku nie wjeżdżały osoby postronne, jak mogą się przyczynić do uprzątnięcia parku akcją społeczną. Na takie i tym podobne działania Zarząd Zieleni Miejskiej jest bardzo otwarty. Zachęcamy do tego, żeby zwracać się do nas właśnie z tego typu akcjami.